Tak, tak, dawno mnie nie było. No ale w końcu się pojawiam. I takie, taką malutką plażyczkę robię. Chociaż od ostatniego razu jak tu byłem, bodajże zimą tego roku, to trochę powiększyli, trochę piasku nawieźli. No i co? Kilka polmosów już wpadło i teraz był taki obiecujący o sygnał trzydzieści sześć siedem. Mamy taki stop aluminium. Dobra, robię plażę i później do wody. Pierwszy moniaczek. Żółty. Ten sam dołek. Kurde, żałuję, że nie wziąłem pinpointera, ale nie myślałem, że tu zrobili taką plażę. Muszę się męczyć bez niego. Niestety, no ale cóż. Trzeba sobie jakoś dawać radę. Coś tu jeszcze będzie? Nie. Czysto. Dobra, lecimy. Wszedłem do wody i mamy pocisk. Czyściutki sygnał, dwadzieścia dwa i mamy taką napę. No i mamy moje ulubione dwa złote P R L. Pierwsza gruba waluta, jeden złoty. Współcześniak.
Taka śliczna obrotóweczka. Bez, bez kotwiczki już. Ale to nie problem. Głęboki sygnał dwadzieścia dwa i mamy dziesięć groszy z P R L. Kolejny gadżet wędkarski, tym razem blacha. I jeszcze jeden siedem osiem sygnał. Takie koraliki. Śruciny ołowiane. Serducho mocniej zabiło. Już myślałem, że mam pierścioneczek, ale to niestety tylko jakaś stara zawleczka. No nic, lecimy dalej. Część od zamka. Ot takie skarby. Z jednego dołeczka dwie pięćdziesiątki i startuje łabędź. A tam następne trzy. Ciekawe, czy widać. I poszły. No i obok tych dwóch pięćdziesięciogroszówek na oko taka jakaś gumka. Nie wiem, od czego to mogłoby być. Masakryczny sygnał i taka masakra w wodzie. Szok.
No i kamera się rozładowała, niestety. A tu taka znajdka. Szafir plastikowy. I tam jest jakiś taki sygnał dziesięć jedenaście, bo to nie, nie daje żadnego sygnału. Także szukam może coś od tego. Zobaczymy, czy się uda wyciągnąć. Kurde, morda mi się cieszy. Patrzcie na to. Jest moneta. Ale tam po lewej, widzicie? Patrzcie. Ja pierdzielę. Idę na brzeg. Idę na brzeg. W takich, w takich chaszczach. Szok. Kurde, z tym telefonem to nie mam jak kręcić. Nie drę się, bo tu wędkarze, kurczę, są. Ech, co to jest? Tu Z. O kurczę, nie chcesz wyjść? Jest. Jest. Jakaś bransoletka. Chyba. Tak. Szok. Ja pierdzielę. Później jest próba?
To chyba zerwane, tak? No wyostrzysz? Nie chcę wyostrzyć, ale tu jest o, zerwane. Szok. Ja pierdzielę. Pierwsze, pierwsze złotko znalezione przez Noxa. Super. Ja pierdzielę, ale się cieszę. Dobra. Lecę dalej. I mamy jeszcze jeden P R L. Tym razem pięćdziesiąt groszy. Wodę już zakończyłem. Teraz zrobię sobie szybko takie boisko. I co? Pierwszy taki jakiś sygnalik to taki maluśki ołów. No to się podsumowujemy na tym boisku. A jeszcze tego nie wyciągnąłem z boiska. Na boisku śrubka, dwa kapsle, dwa kapsle, ten ołów i nie wiem, co to jest. Jakiś balon tu był do tego, no ale nie wiem, co to jest. No w wodzie, w wodzie wpadło tak. Taki szajs. Tutaj była podjarka, że może to pierścionek, ale to nie pierścionek. Dwa zamki. Tu jakiś pierdzielnik. Ta napa. Tutaj mamy śmieci. Tu mamy sprzęt wędkarski.
Z bilonu dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, piętnaście monetek współczesnych, trzy P R L, te oczko od czegoś, niestety nie znalazłem od czego. No i oczywiście fant dnia już moje sztuczne oko zobaczyło. Próba, próba była gdzieś tutaj. pięć osiem pięć. A tak zobaczymy. O! Także mega wypad. Pogoda się piękna zrobiła. No ale czas do domku jechać. Także żegnam się. Dziękuję wszystkim tym, którzy mimo że nie wstawiałem filmików, nie odeszli. Może teraz będzie trochę więcej. A, jeszcze to znalazłem o tutaj na koło tego boiska. O, taki kawał żelastwa. Jak to zobaczyłem, to już mi się fajnie ciepło zrobiło. Ale to jednak jakiś złom. Dobra, do zobaczyska przy następnej okazji.